Cześć, ja jestem Ola, a Wy oglądacie kanał Dwoje na Szlaku.
A ja Marcin. A dzisiaj witamy się z Wami z gór Rax i ruszamy na super via ferratę.
I jak na moje możliwości to będzie dosyć trudna via ferrata.
Ale damy radę. No to lecimy.
Dojechaliśmy na miejsce. Parking jest, słuchajcie, bezpłatny i jak możecie zauważyć, tutaj są nawet tojtojki. Tuż przed tunelem skręcamy na szlak. Słuchajcie, od pierwszych kroków szlak jest mocno w górę. Już po kilku minutach mamy pierwsze drabiny. Idziemy dalej. I mamy pierwsze ubezpieczenia, ale to jeszcze nie jest via ferrata.
Bardzo nam się spodobało tutaj to miejsce, dlatego że jest, no jest po prostu fajnie wszystko zorganizowane, czyściutko. Nawet tojki są na, na, na praktycznie na każdym parkingu. No i wiecie co, no, e, kempingi są fajne, ceny, e, ceny są, e, no powiedzmy, że przyzwoite, słuchajcie, no płacimy dwadzieścia dziewięć euro, e, to jest jakieś sto dwadzieścia pięć złotych. Kurczę, w Zakopanem trzeba już sto sześćdziesiąt zapłacić w górę. Więc no myślę, że tutaj ceny są przyzwoite. Jest tutaj mnóstwo szlaków. Góry po prostu, znaczy ilość turystów jest może nie jakaś mała, ale to się rozkłada tutaj na szlakach, bo jest tego po prostu mnóstwo dużo. I bardzo nam się to podoba. Także jest pięknie, wystarczy ruszyć tylko nogą za próg i już mamy coś takiego, nie? Ola się gramoli. Słuchajcie, dostaliśmy takie zarzuty kiedyś, że za dużo nas, za mało widoków. Ale my głównie pokazujemy, jak wygląda szlak. Ja pokazuję, jak Ola się gramoli. To znaczy, że każdy wejdzie, <laughs> jak Ola wejdzie. Jest tutaj od samego początku mnóstwo drabinek. No ułatwienia, więc można sobie fajnie śmigać. No i nie ma ludzi. Sami jesteśmy.
Na szlaku możecie zauważyć na przykład takie niebieskie znaczki, taki trójkąt, który oznacza tutaj w tym przypadku punkt widokowy, ale może oznaczać na przykład jakąś grotę albo inne formacje skalne.
Słuchajcie, odcinków z drabinkami tutaj na podejściu do Via Ferraty jest sporo. E, I powiem Wam, że nie liczyliśmy tego, ale na moje oko to już ze dwadzieścia było. I znów drabinka. Minęło niecałe dwie godzinki. E, śmigamy sobie zaraz dalej, ale na razie zrobiliśmy sobie odpoczynek. Zjedliśmy banana, jakieś ciacho i lecimy dalej.
A przed nami jeszcze długa, długa droga. I mamy też takie wypasione miejsca tutaj, zobaczcie. Minęliśmy już odcinek z drabinami. Teraz szlak wygląda mniej więcej tak, a idziemy cały czas szlakiem niebieskim. I przy tym znaku nie idziemy w górę, tylko odbijamy w prawo i idziemy na Via Ferratę. Po krótkim zejściu w dół mamy już drogowskaz na naszą Via Ferratę.
I mamy kolejny punkt widokowy. Mnóstwo ich tutaj jest. I tutaj w tym, w tym miejscu zaczyna się nasza via ferrata.
No i co ty powiesz na ten temat?
Uuu, jestem trochę wystraszona. Nie wiem, jak to będzie tutaj, bo te ściany są, słuchajcie, imponujące. Myślę, że damy radę.
No musimy dać radę. I tak, pasy mamy na dół dolnej części ciała, kaski na głowie i ruszamy na ferratę.
Pierwsze koty za płoty. Zejście do via ferraty po takim trochę sypkim podłożu. Trzeba uważnie schodzić, a później się przypinamy, no i idziemy.
No i co, mamy kolejny jakiś tam sobie ubezpieczony kawałek. I to tak jest. Raz jest troszkę ubezpieczenia, raz troszkę nie ma. I troszkę jest kamieni, i troszkę wszystkiego jest, wszystkiego jest troszkę. Czyli nie jest to taka ferrata, że non-stop mamy liny. Lecimy.
My poruszamy się tą via ferratą w dół, ale na pewno będzie Wam łatwiej iść w odwrotnym kierunku, bo myślę, że zawsze jak się idzie w górę via ferratą, to jest łatwiej. Po przejściu połowy via ferraty i zjedzeniu drugiego śniadania w tak pięknych okolicznościach przyrody, idziemy dalej. Jak do tej pory to jest najtrudniejszy odcinek via ferraty.
I jak się czujesz po drabince?
Super. Takie drabinki to akurat nie mam jakiegoś strachu przed drabinkami, najbardziej przed sypkim podłożem.
No a my tak poglądowo, kochani, pokażę Wam, jeżeli uda mi się coś zbliżyć. Idziemy stamtąd. Tak, i wiecie co, no kurde, my akurat kończymy via ferratę, żelazną drogę i się troszkę burka zebrała, ale my akurat kończymy, także luzik.
Po około sześciu kilometrach zeszliśmy już z via ferraty, a zajęło nam to kilometr na go-, na godzinę. Tutaj nam się drogi rozwidlają, my skręcamy w prawo i idziemy ścieżką do naszego parkingu. Pomimo że zeszliśmy już z via ferraty, to niespodzianek ciąg dalszy. Zobaczcie. Góry Rax można zabrać psa ze sobą, ale słuchajcie, są szlaki, gdzie pies no niestety nie da rady. I tak jak tu widzicie, mamy, że są drabiny na szlaku i piesek nie przejdzie.
Kochani, tak wygląda właśnie końcówka naszego szlaku. I jeszcze burzę słychać. <laughs> A, ale jeżeli Wam się podobał nasz film, to będzie nam bardzo miło, jeżeli zostawicie komentarz pod naszym filmem, dacie łapkę w górę i zasubskrybujecie nasz kanał. I do zobaczenia na następnej wędrówce. Cześć!
Cześć. <laughs> Tak, pan tam machał.